Pewnego dnia Filip Ślimak, Pawełek Pająk i Basia Biedronka postanowili wybrać się na wspólny spacer po lesie. Był piękny, słoneczny poranek, a cała trójka cieszyła się z możliwości spędzenia czasu razem. Wędrowali po miękkim mchu, przeskakiwali przez liście i śmiali się, kiedy nagle usłyszeli dziwne dźwięki dochodzące z pobliskiego krzaka. Co to może być? Zapytał Filip, zbliżając się ostrożnie do krzaka. Zza liści wyłonił się kret. Jego futerko było przykurzone, a nos wciąż węszył w różnych kierunkach. Kret wyglądał na zdezorientowanego i zagubionego. Hej, wszystko w porządku? Zapytała Basia z troską. Kret podniósł głowę, ale wyraźnie nie mógł ich zobaczyć. Och, kochani, zgubiłem swoje okulary. Bez nich prawie nic nie widzę, westchnął kret. Próbowałem ich szukać, ale bez skutku. Bez nich nie mogę wrócić do domu. Filip spojrzał na swoich przyjaciół, a Pawełek natychmiast zareagował. Nic się nie martw. Razem znajdziemy twoje okulary. Jesteśmy zgranym zespołem, zapewnił. Cała trójka rozpoczęła poszukiwania. Pawełek, dzięki swoim ośmiu nogom, przeskakiwał szybko z gałęzi na gałąź, przeszukując wyższe partie drzew i krzewów. Basia frunęła nad kwiatami, dokładnie przyglądając się każdemu miejscu, które mogłoby kryć okulary. Filip, wolniejszy, ale bardzo dokładny, wędrował po ziemi, szukając wśród liści i kamyków. Poszukiwania trwały już dłuższą chwilę, kiedy nagle Pawełek zatrzymał się przy starym pniu drzewa. Chyba coś znalazłem, zawołał podekscytowany. Na mchu, tuż obok pnia, leżały okulary kreta. Basia poleciała szybko, aby to sprawdzić, a Filip Ślimak pełzał zwolna, upewniając się, że to faktycznie okulary. To one! Krzyknął radośnie Filip. Z radością przynieśli okulary do kreta, który natychmiast je założył. Och, teraz was widzę, powiedział z uśmiechem kret. Bardzo wam dziękuję, bez was nigdy bym ich nie znalazł. Zawsze chętnie pomagamy, odpowiedział Pawełek, uśmiechając się szeroko. Czasami, gdy czegoś szukasz, potrzebujesz tylko pomocy przyjaciół, dodał Filip. Kret, z wdzięcznością w sercu, zaprosił całą trójkę na herbatkę w swojej podziemnej norce, a oni z radością przyjęli zaproszenie. Tego dnia nauczyli się, że nawet najprostsze gesty mogą przynieść wielką radość i że prawdziwi przyjaciele są zawsze gotowi, by pomóc.